Teraz najbliższy miesiąc czekamy na zgłoszenia opolskich firm, organizacji, instytucji, które chciałyby w tym konkursie wystartować. Wystarczy ze strony internetowej opolskie.pl pobrać formularz właściwy dla kategorii, w której zamierza dane przedsiębiorstwo wystartować i ten formularz wypełnić. W tym roku przyjmujemy zgłoszenia tylko online, nie będzie żadnej innej formy przyjmowania. Ważne, żeby ten formularz wypełnić jak najbardziej wyczerpująco, wypełnić go na bogato, po to, żeby jury konkursowe miało duży materiał do oceny. Zachęcamy, żeby dołączać różnego rodzaju prospekty, formularze, opinie klientów, ulotki firm, czy jakiekolwiek zdjęcia, prezentacje danego produktu czy usługi. I po 15 marca powołamy komisję, jury konkursowe i dokonamy ocen tych zgłoszeń, tak żeby do końca kwietnia konkurs mógł być rozstrzygnięty, laureaci wyróżnieni, wybrani i nagrody wręczone. Był produkt, była usługa, było opolskie ze smakiem. W tym roku zrobiliśmy 4 takie dostosowane do obecnej sytuacji. Myślę, że tak. Myślę, że większość tych kategorii wróci. No wszystko zobaczymy, jak się sytuacja potoczy i jaki będzie główny nacisk na takie kategorie w przyszłym roku.